Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich w mojej kuchni. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać przepis, który poradziła mi moja córka. Robi furorę na różnych portalach internetowych, dlatego też wypróbowałyśmy go razem i spodobał mi się. Jest to pyszne, nazywa się to cynamonowy chlebek. Tak mi to moja córka przetłumaczyła. I teraz chciałabym Wam pokazać, jak się go robi i co będziemy potrzebować. Będziemy potrzebować 300 g mąki, <clears throat> 23 g świeżych drożdży bądź 5 g drożdży w proszku, 30 g cukru pudru, 125 ml ciepłego mleczka, jedno jajko, 50 g rozpuszczonego masła, no i cukru łyżeczkę dam do rozczynu i później <clears throat> na posypkę będziemy potrzebować teraz 30 g roztopionego masła, 50 g cukru i jedna łyżeczka cynamonu, ale to później. Teraz sobie zrobię rozczyn, wleję to mleko, dam jedną łyżkę tutaj mąki, cukru, łyżeczkę i nasze drożdże pokruszę i pozostawię na jakieś 10-15 minut do wyrośnięcia. Wszystko ładnie wymieszamy. Tak długo, aż te drożdże nam zaczną rosnąć. A później po paru minutach pokażę Wam, co robię dalej. Nie wiem, czy pokazałam, że jeszcze jest potrzebne jedno jajko. Nie wiem, to oczywiście wszystkie składniki będą podane w opisie pod filmikiem, więc tam wszystko zamieszczę. No i nasze tutaj drożdże już fajnie nam wyrosły. Ja się pomyliłam. Dodajemy do ciasta nie 50 ml roztopionego masła, tylko 40. Ja to wszystko zapiszę i nie wiem, czy powiedziałam o szczypcie soli. Więc teraz wszystkie składniki sobie połączymy z drożdżami. Naszą mąkę, <clears throat> cukier puder, szczypta soli, jedno jajeczko. Zobaczymy, bo ja mam jajko numeru M. Czy będę potrzebowała jeszcze troszkę więcej mąki, czy mniej, to przy wyrabianiu się nam okaże. Także teraz wszystkie sobie te składniki połączymy na jednolitą masę.
Taki chlebek można kupić też w znanej restauracji tutaj w Niemczech, nie będę mówiła nazwy, ale no, jest do kupienia. Też smakuje, jest podawany z sosem takim bardzo pysznym. Ja sobie teraz to ciasto tutaj wyrobię, a my możemy sobie zrobić, wracając do sosu, jakiś swój sosik. Spróbuję coś tam Wam pokazać. Ja sobie to ciasto teraz ładnie wyrobię na gładko i widzimy się ponownie. No i tutaj wyrabiając na blacie to ciasto, podsypuję sobie dość sporo mąki, żeby nam się to ciasteczko nasze tak długo wyrobiło, żeby nie się nam do rąk nie kleiło. Także ja sobie go będę tutaj tak podsypywać i wyrabiać. Jak będzie wyrobione, to Wam go pokażę i dajemy go do piekarnika. Ja daję do lekko rozgrzanego 30 stopni piekarnika i odstawiam na około 45 minut, żeby nam swoją objętość podwoiło. Ale pokażę Wam jeszcze króciutko, jak to nasze ciasto powinno wyglądać. No i tak wyrobione ciasto przekładam do miski wysypanej mąką. Tak jak mówiłam, na około 45 minut zostawiamy przykryte ściereczką w ciepłym miejscu, żeby nam pięknie podwoiło swoją objętość. Jak to się stanie, to się widzimy ponownie. Jestem <clears throat> z powrotem. Pięknie nam nasze ciasto wyrosło. Także teraz będziemy go wykładać na blaszkę, taką tą większą, na papier do pieczenia. Przełożymy. O, miskę może odłożymy. I będziemy formułować sobie taki placek. Rozkładamy rękami, ręce umyłam, także sformułujemy mniej więcej coś na kształt takiego podłużnego placka. Tak. O. Rozkładamy to ciasto z każdej strony, naciskając. Tak.
żeby nam równomiernie się ono <clears throat> rozłożyło. Coś w tym stylu. Jak znacie to, to piszcie w komentarzach. Ja to mówię, poznałam przez córkę. Chyba 2 razy żeśmy to już robiły, bo nam to bardzo smakowało. A mniej więcej tak. Tak to powinno wyglądać. Teraz tutaj mam przygotowaną gorącą wodę i nóż. Maczam w tym i w połowie to nasze ciasto przekroję. O. I teraz jeszcze na 3 takie mniejsze części, maczając ten nóż w wodzie. O, tak. I z drugą stroną robimy to samo. O, coś takiego. <clears throat> I tak pokrojony chlebek wkładam do piekarnika i piekę na tak, żeby nam się pięknie przyrumieniło. Ja sobie zawsze sprawdzam patyczkiem. Jak nam pięknie urośnie do patyczka, się nic nie klei, to znaczy się, że jest gotowe. Ja Wam później powiem, jak długo trzymałam to ciasteczko w piekarniku. W międzyczasie, jak nam się ciasteczko w piekarniku piecze, czy ten placek, chlebek, zrobimy sobie sos, z którym gdzie będziemy go moczyć i jeść. Ja 20 ml mleczka wzięłam, troszkę go ściepliłam, czy ociepliłam, <clears throat> co jest dzisiaj z moim głosem. I do tego dodam jeden cukier waniliowy i tyle cukru pudru, żeby nam ta cała masa lekko gęsta wyszła. Więc będziemy cały czas dokładać, żeby nam to zgęstniało leciutko. Chlebek jest naprawdę pyszny. Jeszcze troszeczkę myślę i wystarczy, sosik będzie gotowy do chlebka. Chlebek już widzę ładnie rośnie w piekarniku, także <clears throat> będzie Pyszny. No i tak przygotowałem. Jak tam lubicie, lubicie bardziej gęściejsze, mniej gęściejsze. W zależności jak kto lubi i woli. Ja zrobiłam mniej więcej taki sosik. Także sosik sobie odkładam i czekam, aż nasze ciasteczko się upiecze. No i tutaj widzimy, chlebek już jest upieczony. Następnym krokiem wezmę te 30 ml rozpuszczonego masełka i posmaruję tym masełkiem nasz chlebek. On jest jeszcze gorący, więc tak pędzelkiem każdą część wysmarujemy. O, coś takiego. Ten chlebek mi się piekł około niecałe chyba 20 minut. Tak. I teraz wezmę sobie łyżeczkę i będziemy ten chlebek posypywać cukrem i cynamonem z góry. Może ja sobie to wezmę lepiej palcami. Będzie mi to sprawniej szło, jak to się mówi. Na to nasze masełko, żeby nam tutaj wszędzie ten cynamon z cukrem rozprowadzić po tym naszym chlebku. O, tak. I jak mi troszeczkę przestygnie, żeby z Wami spróbować, to będziemy się widzieć ponownie. Tak to właśnie ma wyglądać. Także tak to sobie tutaj cały ten cukier zużyję na tym chlebku. Także jak mi troszeczkę przestygnie, widzimy się ponownie, żeby z Wami spróbować. No i ten chlebek mi już lekko przestudził się. Tak wygląda. Może ja go jeszcze na taki mniejszy kawałek przekroję, żeby Wam pokazać. Tak wygląda w środku, jest mięciutki, pyszny. I teraz z tym naszym wcześniej przygotowanym sosem spróbuję kawałek tego chlebka. Tak.
Pyszności. Naprawdę. Kto lubi cynamon, polecam taki chlebeczek. Naprawdę jest pyszny. Także dziękuję bardzo za oglądnięcie, za komentarze. No, życzę Wam nadchodzącego tygodnia, żeby był miły, żebyście byli zdrowi i wszystkiego dobrego. Także do zobaczenia, do następnego filmiku. Pa, pa!